Witam serdecznie. Dzisiaj robimy nowe mieszkanko, dlatego tutaj słodziaka. To po prawej troszkę większe jest. Będzie bardziej chyba się podobało gostkowi. Jest to ptasznik czerwononogi. Około piątej, szóstej wylinki. Nie wiem dokładnie. No to przystępujemy do dzieła. No to działamy. Tutaj mam torf, korek i liście. Tego koreczka mu tutaj damy. Tu mam jeszcze jeden, może dam mu dwa. Z tego co zauważyłem, przed wylinką on lubi się zakopać. W tej chwili co? Damy dwa woreczki torfu, żeby miał trochę tego podłoża. Trochę mało. To resztkę z innego, od innego pająka też damy. Dobra. Jak mówiłem, jest to ptasznik czerwononogi Brachypelma boehmei, jeśli dobrze wymawiam tą nazwę. Jest to ptasznik, który występuje w Meksyku, a konkretnie w dżunglach meksykańskich, nie na, nie na pustyniach, nie na terenach pustynnych. Więc on lubi mieć wilgotno. Teraz dolejemy tutaj wody. Dobra, nie za dużo. Ma nie pływać chłopak. Albo dziewczyna, bo w sumie jeszcze nie wiem, co to jest, za mały trochę, żeby wziąć, rozkminić, co to za osobnik. To tak, damy tutaj koreczka. Niech sobie ma. Może z tej strony też trochę. Jest to ptasznik o dość łagodnym usposobieniu. W opisach jest, że jest wolny. On jest wolny, chociaż nie zauważyłem, żeby akurat ten był wolny. Może te maluchy są szybsze, bo po prostu yy, są małe i próbują się ukrywać przed innymi stworzeniami, ponieważ nawet ptaszniki mają swoich wrogów.
Nawet te duże. Dobra. Zaraz go poprosimy, żeby się przeniósł. Temperatura, jaka jest potrzebna przy hodowli tego typu pająka, to jest około dwadzieścia osiem stopni. Na noc może ta temperatura spadać do dwudziestu dwóch, więc teoretycznie w pokoju, w mieszkaniu można go trzymać i nic mu się nie powinno stać. Nie chciałbym, żeby on mi gdziekolwiek uciekł, bo po prostu on jest jeszcze za mały, żeby go brać bezpiecznie na rękę. I tu nie mówię o moim bezpieczeństwie, tylko o jego bezpieczeństwie. Bo mimo wszystko ptaszniki są to dość delikatne stworzenia. Szczególnie ich odwłok jest delikatny bardzo. Można niechcący im krzywdę zrobić. A, piękny grubasek. Nie wiem, czy to jest widać. No, w razie czego, żeby mi tu nie wyskoczył, kurde. No dobra, to poprosimy go teraz, żeby się przeniósł tutaj do domciu nowego. Może mieć jakieś fochy. No idź tutaj. Bąbelku. No i bąbelku, proszę. Proszę. <laughs> Się wspina do góry. Nie chcę. Hmm. Tu idź, chłopaku. No czy dziewczyno, cholera, nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, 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 o. O, widać, że tu, tu mu się podoba. No, no. O. Sukces. Te pająki mogą dorastać do długości około siedmiu centymetrów ciała. To znaczy akurat w pają-, u pająków jest tak, że się mierzy od szczękoczułków do końca odwłoka wielkość pająka, ponieważ wielkość odnóży jest ciężko oszacować. Odnóża dorastają do około piętnastu do siedemnastu centymetrów rozstawu, więc to jest, jak on rośnie, to on będzie mniej więcej jak to pudełko, ten pająk. Znaczy może być ciut dłuższy nawet. Takiego widziałem akurat na wystawie pająków. No już pomalutko zaczyna siebie wybarwiać.
Jeszcze z dwie, trzy wylinki i powinien mieć piękny pomarańczowy kolor odnóży. No dobra, zostawiamy słodziaka w spokoju. Pozdrawiam, do zobaczenia.